Trochę powtórzę, trochę na, na realnych przykładach pokażę, w jaki sposób realizować te działania na, na marketplace Kaufland. O mnie już usłyszeliście, więc tak powiem, ten wstęp pominę, oprócz tego, że marketplace'ami zajmuję się bagatela od ośmiu lat, pewnie i z okładem, ale zaczniemy sobie od takiej zupełnej podstawy, coś o, czy, o czym, o czym tutaj nie, wspomni, nie wspomnieliśmy i ta analogia, ta analogia perkusyjna jest, że tak powiem, we mnie żywa, ponieważ się próbuję uczyć grać na perkusji z jednej strony. Kto widział zapowiedź dzisiejszego webinaru na LinkedInie, ten pewnie zrozumiał ten follow-up. Z drugiej strony tutaj ta podstawa, o której, o której, o, o którą trzeba zadbać, czyli ten stelaż perkusji, to jest tak naprawdę nasze konto sprzedażowe. No i tutaj też zwracam uwagę, że niejednokrotnie, niejednokrotnie drobne błędy, które popełniają sprzedawcy na początku, powodują to, że otrzymujemy od nich zwrotki z informacją o konieczności pomocy w weryfikacji konta. W większości wypadków, i tutaj zasady też się nie zmieniają, rejestracja na marketplace'ach wiąże się z podaniem wszystkich kompletnych danych, które będą miały mo- możliwość bycia potwierdzonymi w postaci dokumentów, które przekażemy do, do systemu. No i te dokumenty są <clears throat> co do, co do zasady też zunifikowane, co widzicie na, na prezentacji, więc przygotowanie się, przygotowanie, jeżeli macie doświadczenie z marketplace'ami, to przygotowanie tych dokumentów to w zasadzie nie jest przygotowanie, ewentualnie ich odświeżenie, bo tak naprawdę w większości przypadków powinniście je już mieć. Bęben basowy to jest podstawa w ogóle gry na perkusji, to jest najniższy dźwięk, jaki można, jaki można uzyskać, a tym, tym, tym bębnem basowym to jest tak naprawdę feed produktowy. I tak jak Piotr wspominał, feed produktowy, feed produktowy jest o tyle istotny, że musimy podać wszystkie atrybuty, które determinuje, do których, których obecność determinuje sukces w, we wdrożeniu w ogóle takiego template'u produktowego, bo trzeba pamiętać, że każdy template produktowy będzie w stanie wejść na marketplace, jeżeli nie będziemy w stanie podać atrybutów szczegółowych dla określonej kategorii. Poza oczywiście atrybutami bazowymi, które na wielu marketplace'ach są również zunifikowane, tak musimy, musimy również podać atrybuty szczegółowe dla określonych kategorii czy subkategorii, które pozwolą nam, pozwolą na odpowiednie, odpowiednią definicję produktu, czy no, sprawią to, że produkt nie zostanie pomylony z żadnym innym, nie, nie dojdzie do takiego, jak to się ładnie po angielsku mówi, discrepancy, czyli takiego błędu poznawczego, który może później wpływać wydatnie na to, że produkty będą zwracane. Jeśli produkty będą zwracane, to statystyki będą nam padać, no i będzie padać nam konto. Dlatego też tę te podstawę, tę podstawę warto zaopiekować. No i oczywiście tutaj, tak jak w pierwszym punkcie zaznaczone, template'kę shippingową, która pozwoli nam na odpowiednie dostosowanie czasów dostaw do określonych grup produktowych, no i do określonych miejsc, do, do których te produkty będziemy wysyłać. Dlatego też, dlatego też zachęcam tutaj, żeby w pierwszym etapie wprowadzania oferty na marketplace, nie wiem, czy jest słowo chlujny, ale można powiedzieć, żeby być chlujnym. Czyli być, opiekować się o te detale i też nie naginać rzeczywistości, która, w, w której obiecujemy, że coś, coś dostarczymy szybciej, co później wydatnie wpływa na zadowolenie lub niezadowolenie klientów. Rytm w perkusji nadaje nie tylko bas, ale również werbel. A jeśli chodzi o ten rytm, to listingi, to wypełnienie treści, treści w, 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 w listingach, wypełnienie tych wszystkich, wypełnienie pól, no i przede wszystkim ten, ten content, który pozwala na sensowne przedstawienie swojego produktu, to jest znowu działanie, które wykonujemy niemalże jednokrotnie. Tak naprawdę ta podstawa to jest, to jest zwykle jednokrotne przygotowanie tego, a jeżeli ten feed produktowy mamy z innych marketplace'ów, to nasze wdrożenie będzie o tyle szybsze, no bo ostatecznie, ostatecznie kwestie, mm, kwestie językowe się tutaj nie zmieniają, kwestie mm, samego feedu są tylko kwestią dostosowania tego do warunków marketplace'u i tak jak to Piotr wspominał, tytuł jest krótszy standardowo niż na, na innych marketplace'ach. Opis, opis ma dość duży rozstrzał, jeśli chodzi o te wartości minimalne, maksymalne, więc tam jesteśmy w stanie rzeczywiście, rzeczywiście wykazać się twórczo. Te około dziesięć zdjęć plus najistotniejsze keywordy to jest tak naprawdę podstawa. Oczywiście im większa saturacja, im większe nasycenie listingów, tym lepiej dla algorytmu, bo algorytm ma wtedy po czym sczytywać to, co chcemy mu przekazać, a także to, co chcemy przekazać klientom, którzy ewentualnie szukając na przykład określonego produktu po wymiarach, będą mieli okazję zahaczyć się o nasz produkt, ponieważ ten produkt akurat będzie miał wypełnienie tych, tych określonych atrybutów. No i tutaj tak jak Ładnie się to mawia, lepszy, wy, lepszy przykład niż, niż wykład. Tak wygląda sensownie uzupełniona karta produktowa na, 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 na marketplace Kaufland. Jak zauważycie, nie ma tutaj wielkich różnic pomiędzy różnymi marketplace'ami, dlatego też unifikacja w tym wypadku jest dla nas zbawienna, ponieważ pozwala szybko sflipować ofertę produktową z jednego na drugi marketplace. Ja się tak posługuję tym przykładem, bo wielu sprzedawców jest już zaznajomionych z co najmniej, z co najmniej jednym marketplace'em w swojej aktywnej sprzedaży, dlatego też, dlatego też zachęcam do myślenia zwinnego, do myślenia w sposób, w sposób bardziej gospodarski, ekonomiczny, żeby też nie silić się na, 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 na tworzenie, na, na wyważanie otwartych drzwi, tym bardziej jeśli chcemy w miarę szybko znaleźć się na marketplace jeszcze przed czwartym kwartałem. Fulfillment by, znana Państwu zapewne fraza, w tym wypadku Fulfillment, Fulfillment by Kaufland, to jest coś, co, co pozwala, to, to jest system logistyczny, który pozwala nam wygodnie, wygodnie realizować wysyłkę i obsługę zwrotów na terenie Niemiec, Słowacji i Republiki Czeskiej. Sam Kaufland, sam Kaufland wprowadził tę usługę już dłuższy czas temu, ale zgodnie z zasadą marketplace'ową własna logistyka marketplace pozwala na wyższe pozycjonowanie, lepszą widoczność, lepszą widoczność produktów, no i przede wszystkim ten inicjalny kontakt i inicjalną obsługę klienta, którą możemy zostawić po stronie obsługi klienta Kaufland. Do tego atrakcyjnym, atrakcyjnym w kontekście pozycjonowania jest z pewnością widok, widok baneru Versand durch Kaufland, czyli wysyłka poprzez Kaufland, plus to, że ta, ta, ta etykieta jest specjalnie podświetlona na, na marketplace, co skłania klienta do rozwa- silniejszego rozważenia potencjalnego zakupu produktu, więc to jest jakby kolejny element, który w tej układance pozwala nam na wzmocnienie naszej pozycji na marketplace, czyli to, że jesteśmy widoczni lepiej, ale też ta konwersja z, z pomocą takich atrybutów jak chociażby wysyłka poprzez logistykę marketplace'u pozwala, pozwala lepiej zaopiekować klienta, no i ten klient ma większą pewność, że cała transakcja przebiegnie pomyślnie. Jeśli chodzi o kwestie promocyjne, to chociażby vouchery, które pozwalają na uwidocznienie obniżenia ceny, wskazania jakiegoś rabatu. Oczywiście tutaj nie, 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 nie mówię, że to jest warunek sine qua non yy, przetrwania na marketplace, ale znowu yy, wychodzimy z założenia, że to jest suma wielu składowych i wielu elementów, które yy, pozwalają nam później w całości prezentować obraz naszej oferty, która jest dostosowana do yy, warunków rynkowych, w szczególności z perspektywy istniejącej konkurencji, wyróżnienia się na jej tle, ale także odpowiednich zachęt, które wysyłamy do naszych klientów poniekąd podprogowo, po to, żeby skusili się na zakup produktów, które, które oferujemy. Jeśli chodzi o kwestię analityki sprzedażowej, zdecydowanie polecam wsłuchać się w to, co Piotr powiedział na początku dzisiejszego webinaru, czyli to, że wejście na marketplace może tworzyć nieoczywistych bohaterów, ponieważ my to mogę powiedzieć to z przykładu, że mieliśmy wielu klientów, którzy przekonani absolutnie o konieczności wstawienia danych produktów, byli też przekonani o ich potencjalnym sukcesie, co, co później może nie wywracało świat do góry nogami, ale okazywało się na przykład, że nie ta wariacja kolorystyczna najlepiej performowała na określonym marketplace, co powodowało, że co przyczyniało się do tego, że mogli pozbyć się stanów magazynowych, które im od dłuższego czasu zalegały, ponieważ właśnie tych nieoczywistych bohaterów w postaci produktów na przykład z innej gamy, gamy kolorystycznej potrafili właśnie sprzedać na marketplace. Więc te, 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 te dane, te dane sprzedażowe, które tutaj w szczególności powinniśmy analizować w, na przestrzeni konwersji, na przestrzeni posiadanego buyboxa i na przestrzeni pozycji w wynikach wyszukiwania, które pozwalają nam być jak najlepiej widocznym na marketplace. Analityka sprzedaży nie jest przesadnie skomplikowana i też nie odbiega standardami od tego, co nam zwykle prezentuje rynek, więc tutaj nieprzesadnie się zaskoczymy, a w zasadzie ta unifikacja pozwala na dużo prostsze i dużo szybsze zrealizowanie swoich celów i trochę to jest porównanie do tego, o czym Piotr mówił odnośnie struktury cenowej prowizyjnej marketplace'u Kaufland. Marketplace jest po prostu nieprzekombinowany. Tutaj większość kwestii tak od feedu produktowego, jak i pozycjonowania, promocji, analityki sprzedaży struktury kosztowej jest relatywnie przejrzysta, jest prosta, co powoduje, że sam marketplace jest przyjazny zarówno nie tylko dla użytkownika B dwa C, ale również tego B dwa B, który na marketplace chce sprzedawać. No i to ta, ta, ta współpraca z, z systemem, z samym systemem pricingowym jest również istotnym elementem, który pozwala dynamicznie dostosowywać cenę do, do warunków rynkowych. Ten smart pricing to, to jest wewnętrzne narzędzie Kaufland, które, które pozwala na aktywne manipulowanie ceną w określonych widełkach sprzedażowych. Na tę chwilę jest dostępne tylko w Niemczech i Austrii. Niemniej jednak to narzędzie, na co warto zwrócić uwagę, nie porównuje, może nie porównywać cen tylko na marketplace, ale również na innych porównywarkach cenowych, gdzie nasza oferta pojawia się w ramach marketplace'u Kaufland. Tutaj krótki screen z tego, jak, gdzie to znaleźć i jak to wygląda w seller portalu. No i idąc dalej, akcent humorystyczny z, z punktu widzenia oczywiście tej, tej gwiazdy, bo gwiazdą perkusji to na pewno jeszcze nie jestem. Bardziej liczyłem na to, że jestem Marketplace Rockstar. Ale jeśli chodzi o kwestię tego programu Star, to jest, to jest program, który, do którego dołączenie limitowane jest poprzez nasz określony performance i poprzez określone, określone atrybuty, jak chociażby kwestia ilości, ilości i poziomu ocen, które, które, które mamy na określonym produkcie. To są kwestie bezpłatnych, bezpłatnej wysyłki, bezpłatnych zwrotów. To jest chociażby kwestia szybkiej wysyłki, no i to jest kwestia ograniczonej manipulacji cenowej, która, która no wskazuje, że jesteśmy rzetelnym sprzedawcą, który nie wykorzystuje jakichś sytuacji zawirowań rynkowych do własnych celów, czyli to, że nasi klienci, że nasi potencjalni klienci albo obecni klienci mogą czuć się spokojni, że wypełniamy określone kryteria, dzięki którym jesteśmy w tym programie Star. No i tutaj tym spinając klamrą ten akcent, akcent perkusyjny, możemy zacząć walić po garach. Dlatego to rozpoczęcie nagrań to krótkie podsumowanie nasze, naszego dzisiejszego webinaru, czyli przejście od samej rejestracji konta, implementacji produktów, optymalizację kart produktowych, wykorzystanie atrybutów, które daje platforma, jak chociażby kwestie promocji, F B K, analityki sprzedaży, wykorzystanie również tego pozycjonowania, które Kaufland oferuje poza marketplace'em, no i zdobywanie kolejnych achievementów, jak chociażby właśnie tej wspomnianej odznaki Star. Z naszej strony dla wszystkich dzisiaj uczestniczących mały benefit. Dla naszych nowych klientów albo potencjalnie zainteresowanych zapraszam do skorzystania z piętnastoprocentowej promocji na dowolną usługę czy dowolny pakiet, który Państwo wybiorą. Ja ze swojej strony, ze swojej strony cieszę się, że możemy taki gift tutaj dać na tym inicjalnym webinarze, tym bardziej, że Kaufland jest naszym ważnym partnerem w horyzontalnej strategii ekspansji na marketplace'ach naszych obecnych i przyszłych klientów. Ja serdecznie Wam dziękuję za dzisiejszą możliwość prezentacji. Zapraszam Was na mojego LinkedIna, na którym dość regularnie staram się publikować informacje ze świata marketplace'owego i tam jestem również najbardziej aktywny, jak chodzi o moją działalność zawodową. Także serdecznie dziękuję za uwagę.